Cześć, dzień dobry, jak się miewasz dzisiaj? <laughs> Chcę się podzielić z Wami dzisiaj moim przekazem z Kronik Akaszy, moich mistrzów z Kronik Akaszy. Bo nie wiem jak Wy, ale ja dzisiaj, czy tam właściwie od wczoraj, mocno odczuwam te energie, które teraz wszędzie są, działają na nas. Możesz się podzielić w komentarzu na dole, jak Ty się czujesz. Ja straszne mdłości, ból głowy i takie ogólne osłabienie. No to zaczynamy. Nadeszły elektryzujące energie. Jesteście teraz przygotowywani na wielką zmianę, przełomowy moment waszych żyć, w waszych ciałach. Przyjmijcie z pokorą dary, energię, życie. Wszystko toczy się wcześniej wyznaczonym szlakiem, tak jak powinno. Czasem wyboiście, a czasem spokojnie. Sprawdź, czym są twoje wyboje, do czego cię prowadzą, co symbolizują. Każdy z nich jest ważny na drodze do zrozumienia mapy życia. Kompasem twoje serce. Ono jest siłą prowadzącą, ono wie. I tu taka mała rada od mistrzów. Twemu ciału pomoże ciepła woda z cytryną, zaprogramowana energią anielską, lub jeśli zostałeś zainicjowany reiki, to możesz zaprogramować tą wodę również. Wszystko dla dobroci twojego ciała. Taką intencją. I dalej. Pamiętaj, jak ważnym jest czuć i odczuwać. Nie chowaj się w skorupie. Be brave. A dalej w sumie to nie wiem, jakby to nazwać. Poleciały takie własne zasady, tak jakby zasady życia. Nie chcę używać tego słowa przykazy. A więc numer 1, nie poddawaj się. I tu przyszło z wykrzyknikiem. Nigdy, przenigdy nie poddawaj się. Numer 2. Zawsze bądź miłością i nią się kieruj. 3. Szanuj naturę, nie niszcz. I tu taki obraz właściwie się pokazał. Zrywaj to, co jest ci potrzebne do życia i zawsze z wdzięcznością. 4. Dziękuję. I tu chodzi o okazywanie wdzięczności za wszystko to, co otrzymałeś. Numer 5, który mi się bardzo podoba. Może zamknij oczy i poczuj się w to stwierdzenie krótkie. Ja jestem tobą, a ty mną.
Numer 6. Dziel się wiedzą, doświadczeniem po to, aby Twoja rodzina dusz mogła Cię odnaleźć, bo podobne wibracje się przyciągają. Numer 7. Odkrywaj piękno wokół. Każde przeżyte momenty są piękne. Zawsze. Kazali napisać z dużych liter i z wykrzyknikiem, bo my z naszej ludzkiej perspektywy często krytykujemy niektóre momenty w życiu, czujemy się zranieni, ból, traumy. Natomiast tutaj chodzi o poziom duszy. Bo na poziomie duszy wszystko to, co przeżyłeś, jest piękne, bo doprowadza cię dalej. Numer 8. Nie ujarzmisz tego, co jest dzikie i niegotowe. Tu właściwie w tłumaczeniu, żeby odpuścić. Numer 9, dość skomplikowany. <laughs> Odpuść swoje indywidualne ja. Jesteście w jedności. I chodzi tutaj o to, że wszystko jest w kolektywie, żadna myśl nie znika, łączy się z podobnymi myślami. I wszystko to działa jak magnes. I kiedy ty odpuścisz swoje indywidualne ja, pozostaje tylko ta dusza, ta esencja, która jest w jedności, bo do jedności dąży. I będąc w tej jedności, przyciągasz tą jedność. Nie wiem, jak wam to inaczej wytłumaczyć. No i na końcu kazali podpisać na wieczność dusz z numerem anielskim 1111. To taki krótki przekaz. Nie wiem, jeżeli z tobą zarezonowało, no to zostaw łapeczkę do góry. <laughs> Albo napisz komentarz, jak ty się czujesz teraz w tej energii. No i to było króciutko. Nic więcej nie mam do powiedzenia. <laughs> Życzę ci miłego wieczoru i pa pa.